Witam bardzo serdecznie, Maciek Bienert. Dzisiaj powiem Wam o sytuacji w Niemczech w czasie kryzysu koronawirusa, jak ona się przekłada tutaj na dane gospodarcze, czego możemy się spodziewać. A chciałem już wreszcie nagrać jakiś filmik taki właśnie niewakacyjny, bardziej o liczbach. No i właśnie zacznę od tego, że od bezrobocia w Niemczech. Mamy oczywiście kryzys koronawirusa i bezrobocie w tym momencie za miesiąc czerwiec to jest na poziomie sześć i dwa procent. Tylko jeszcze oczywiście to niemieckie bezrobocie należy czytać w ten sposób, że no są to ludzie, którzy są bezrobotni, aktualnie bez pracy, ale z tego wyłączeni są, wyłączone są osoby, które na przykład są w trakcie jakiegoś kursu, a metoda jest taka, że jeżeli ktoś przechodzi na bezrobocie w Niemczech, natychmiast kierowany jest na różnego rodzaju kursy i nawet jeżeli ta osoba jest przewidziany dla niej jakiś kurs w przyszłości, to także jest nieklasyfikowana w tych liczbach jako bezrobotnych, jako bezrobotny. I teraz jeśli chodzi o takie bezwzględne liczby, to liczba takich bezrobotnych w miesiącu czerwcu wynosiła dwa miliony osiemset pięćdziesiąt trzy tysiące osób, no to prawie trzy miliony ludzi. Ale co takiego jeszcze jest bardzo ciekawego, no było ono wyższe o sześćset trzydzieści siedem tysięcy od lipca zeszłego roku, czyli po prostu tutaj jest ponad, no, ponad sześćset tysięcy osób więcej. My w Polsce notujemy bezrobocie, takie realne bezrobocie na poziomie stu dwunastu tysięcy i teraz z kolei znowu się zmniejsza, w Niemczech jeszcze ono rośnie. I zaraz powiem dlaczego. Jeśli chodzi o w ogóle wzrost bezrobotnych, liczby bezrobotnych między kwietniem a majem, to było to na poziomie sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, a sam między majem a czerwcem tego roku dwa tysiące dwudziestego jest to wzrost o trzysta osiem tysięcy osób zarejestrowanych jako bezrobotnych. Także tutaj ta sytuacja pokazuje, że ten kryzys no, jest rzeczywiście bardzo głębokim kryzysem w porównaniu do lat poprzednich, do dwóch poprzednich kryzysów, a szczególnie do kryzysu, którego ja dobrze, bardzo dobrze pamiętam, czyli kryzysu dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty. I teraz druga liczba, bo to mówimy o bezrobociu i też w Polsce się tego bezrobotny to jest bezrobotny. W Niemczech jest jeszcze coś takiego jak tak zwany A L G cztery, Hartz vier, niektórzy to nazywają, lub Arbeitslosengeld dwa. To są ludzie, którzy są długotrwale bezrobotni i którzy są w wieku produkcyjnym i nie rokują na podjęcie zatrudnienia. To jest właściwie taki zasiłek dla bezrobotnych, jest to oficjalnie nazwa tego, no, zasiłek dla bezrobotnych dwa, aczkolwiek to jest właściwie to jest pomoc socjalna. Teraz takich ludzi jest siedem i pół procent, w tym właśnie W tej grupie wie-, ludzi w wieku produkcyjnym. Jest to bardzo dużo. I teraz jeśli chodzi o czerwiec dwa tysiące dwudziestego, to ta liczba wynosiła w liczbach bezwzględnych cztery miliony siedemdziesiąt sześć tysięcy, a rok do roku mamy wzrost o sto pięćdziesiąt dwa tysiące takich osób. To są po prostu ludzie, którzy no, są skazani na, na pomoc socjalną. No i dodatkowo jeszcze trzeba doliczyć, że ta liczba będzie, będzie się zwiększała, już tak prognozując przyszłość, dlatego że tutaj dochodzą nam jeszcze emeryci i to są ludzie, którzy to są biedniejący emeryci i kolejny wypust emerytów, który, który dostaje emeryturę. Będą tu ludzie coraz biedniejsi i na pewno będą należeli do tej grupy, która będzie potrzebowała pomocy społecznej, aczkolwiek Hartz vier nie dostanie ze względu właśnie na to, że jest w wieku już poprodukcyjnym. Następne dane, które też świadczą o, o jak ten problem jest złożony tego bezrobocia, jest to Kurzarbeit. Kurzarbeit jest to taka forma, która w Niemczech wymyślono po to, żeby mieć przewagę, przewagę właśnie nad innymi krajami i kraj, który gospodarczo jakby wisi na eksporcie, no po prostu zawsze tym samym uzyskiwał pewną przewagę, nie, nie licząc tej przewagi komparatywnej, którą miał w samym nowoczesnym przemyśle, no to jeszcze uzyskiwał właśnie dodatkową przewagę, taką, że dzięki temu rozwiązaniu Kurzarbeit przetrw-, potrafił przetrwać wszystkie trudne czasy. To jest na przykład, jeżeli jest problem w Stanach Zjednoczonych, problem w innych krajach europejskich, problem z zatrudnieniem, problem z zamówieniami, to firmy takich ludzi po prostu zwalniają i mamy takie obrazki ze Stanów Zjednoczonych, jak to wszyscy pakują rzeczy w kartony i zaraz robią wypad z tej firmy i tam już po prostu nie pracują, są zwalniani, szukają innej pracy. Niemcy postanowili właśnie zrobić inaczej i takie po prostu czasy kryzysowe, na takie coś wymyślili tak zwany Kurzarbeit, czyli że nie, w tym momencie, jeżeli nie ma zamówień, to ci ludzie dalej są jakby zatrudnieni w tej firmie, wtedy dostają zasiłek. Zasiłek identyczny, jaki je, jaki jest dla osób bezrobotnych, czyli to do trzech miesięcy, jeżeli są w takim modusie Kurzarbeit, to jest sześćdziesiąt procent, jeżeli w danym gospodarstwie domowym nie ma dziecka, lub sześćdziesiąt siedem procent, jeżeli dziecko jest. Od czterech do ośmiu miesięcy jest to siedemdziesiąt procent lub sześćdziesiąt, siedemdziesiąt siedem procent, jeżeli jest dziecko w tym gospodarstwie domowym, i od ósmego miesiąca jest to osiemdziesiąt i osiemdziesiąt siedem procent. No i taki, taki Kurzarbeit może trwać nawet do dwudziestu czterech miesięcy. Potem się to przeradza w rzeczywisty zasiłek dla bezrobotnych i to też jest taka nowa regulacja. I tym właśnie Niemcy zawsze wygrywały. Wygrywały, pokonywały każdy kryzys. Właśnie dlatego, że po tym kryzysie wychodziły wzmacniani, dlatego, że te firmy jakby były, jak były, były jak lokomotywa pod parą, którą właściwie cały czas nigdy nie wygasła i, i można było w każdym momencie po prostu ją wprowadzić w ruch i, i takie firmy wtedy właśnie w takim kryzysie, na przykład dwa tysiące dziewiątym dziesiątym, jeżeli były, miały te przewagi nad innymi, to jeszcze kolejną przewagą było to, że one właściwie mogły natychmiast wystartować, a inne firmy w innych krajach no po prostu musiały się z kolei znowu skonsolidować, zebrać pracowników, no i wtedy dopiero za-, zacząć produkcję, gdzie już niemieckie dawno działały, no i to była ich przewaga. No teraz, jeśli chodzi o produkcję przemysłową, o produkcja przemysłowa podczas tego kryzysu dwa tysiące dwudziestego, korona kryzysu, jest najgorsza od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, od kiedy w ogóle ją tak mierzymy w ten sposób, tą metodologią. Ona spadła między marcem a kwietniem o siedemnaście przecinek dziewięć procent, no a rok do roku o dwadzieścia przecinek trzy procent. To dwadzieścia, przepraszam, dwadzieścia pięć przecinek trzy procent jest to, jest to bardzo trudna sytuacja, no jeszcze nie mająca od dziewięćdziesiątego pierwszego roku miejsca. Tu Wam akurat przygotowałem planszę, jeśli chodzi o osoby, które są w tym modusie Kurzarbeit. Ja to zamieszczę to też na moim Facebooku, żeby sobie można było to zobaczyć. Tu akurat są te świeczki, są te tabelki. No ja akurat, żeby to było tutaj bardzo jaśniej, to po prostu dopisałem tutaj sobie długopisem dla Was właśnie, jak to wyglądało. I teraz jeśli chodzi o ten modus Kurzarbeit, no to w dziewięćdziesiątym pierwszym roku było, były też osoby właśnie w tym, w ten sposób, jakby miało to w ten sposób zastąpić zatrudnienie. No i było to milion siedemset tysięcy, milion siedemset tysięcy osób. W kryzysie dwa tysiące ósmym dziewiątym, który no, ja wtedy akurat w Niemczech byłem i mogę coś o tym powiedzieć, było to też dramatycznie, ale było to milion sto tysięcy osób około. Nie, te liczby podam dokładnie. W tym momencie mamy to, mamy siedem milionów trzysta tysięcy osób w tym modusie Kurzarbeit, czyli de facto bezrobotnych. Gdyby to wszystko zliczyć, wszystkie liczby, które podałem, to mamy prawie trzy miliony bezrobotnych yy, rzeczywiście zarejestrowanych w Urzędzie Pracy i to jeszcze nie dotyczy, tak jak powiedziałem, ludzi, którzy ewentualnie są na kursach, których jest bardzo dużo. Dodatkowo siedem milionów, to mamy już dziesięć milionów. No i jeszcze te cztery miliony siedemdziesiąt sześć tysięcy, które są w tymi bezrobotnymi, ale w tym Hartz vier, a więc no to mamy czternaście milionów osób, tak zaokrąglając te liczby. Teraz jeszcze mamy zmiany w P K B Niemiec i to z kwartałami podane w tym miejscu. No i teraz widzimy właśnie tutaj, to jest akurat obecny kwartał, czyli drugi kwartał, pierwszy kwartał tego roku.
No i tak, tak on właśnie wyglądał. To jest znaczny spadek, znaczny spadek P K B Niemiec. A tu jeszcze mamy zmiany właśnie, jeśli chodzi o bezrobocie w Niemczech w liczbach bezwzględnych. Tak to wygląda. To wszystko będzie też na moim Facebooku, także zapraszam do mojego Facebooka. I to są te liczby, które wspomniałem sobie, po prostu tylko niektóre z nich zacytowałem, te najciekawsze, ale tu widzimy, że bezrobocie spadało, a tu po prostu drastycznie zaczynało rosnąć. I jeśli chodzi, jaka jest różnica między tym kryzysem w dwa tysiące ósmego dziewiątego roku do, do tej sytuacji, no to zmieniła się po prostu sytuacja, jeśli chodzi o niemiecką gospodarkę. Niemiecka gospodarka jeszcze w dziewięćdziesiątym pierwszym roku podczas tego kryzysu i podczas kryzysu dwa tysiące ósmego roku, no jeszcze produkowała dużo ciekawych produktów, była to gospodarka nowoczesna, no i mająca przewagi w różnych branżach. Sytuacja obecna nie jest już taka, bo jeśli w dziewięćdziesiątym pierwszym roku na przykład samochody niemieckie no były najlepsze japońskie, no to dzisiaj już wszystkie inne kraje je dogoniły. I sytuacja taka, że na przykład w dwa tysiące dziewiątym roku porównując, też już była inna, ale jednak te produkty niemieckie, szczególnie właśnie tej branży motoryzacyjnej, maszynowej, one, no one były, były dominujące. W tym momencie już takie nie są. W tym momencie powiedzmy równej jakości jak Volkswagen czy różne innego rodzaju niemieccy producenci. Samochody produkują też Korea, produkują Chiny, też bardzo wysokiej jakości już pojazdy. Nie jest to, nie, te, te przewagi po prostu zniknęły. Następna y, sytuacja, czyli tutaj po prostu Niemcy już praktycznie nic więcej nie produkują. Nawet przemysł, z przemysłu maszynowego są wypychani z przemysłu, z przemysłu robotyki, a więc zostały właściwie tylko, no, tylko ta motoryzacja, branża motoryzacyjna. Następna jest taka sprawa, że tutaj słabnąca, słabnące gospodarki innych krajów, które odbierają od Niemców produkty. Ja o tym mówiłem już kilka lat temu w takim filmiku, czy Niemcy nigdy nie upadną. Mówiłem o tych zagrożeniach, to było chyba z trzy lata temu, dokładnie właśnie o tym, co się teraz może wydarzyć, że Niemcy po prostu kraj, który nie jest w stanie eksportować, który nie kontroluje szlaków komunikacyjnych, no a ma gospodarkę po prostu opartą na eksporcie i ono, Niemcy nie mają absolutnie wpływu na to, jaka jest sytuacja w Stanach Zjednoczonych, u ich największego partnera gospodarczego, ale nie mają nawet wpływu albo niewielki wpływ na to, co się dzieje we Włoszech, w Hiszpanii, w Grecji, w Polsce, choć, choć bardzo mocno próbują. Trzecią taką różnicą między tamtym kryzysem dwa tysiące dziewiątym a tym jest po prostu zwiększona dekompozycja społeczna tego kraju. Niemcy będą powiększały swoją tak zwaną dekompozycję społeczną, czyli po prostu będzie to kraj jeszcze bardziej wielokulturowy, wielonarodowościowy, gdzie powstaną różne grupy interesu, które są ze sobą sprzeczne i gdzie na pewno, znaczy to jest podłoże do, do wielkiego konfliktu. O, o dziwo, że nawet teraz jeszcze no, nie widać czegoś w takich scenach w Stanach Zjednoczonych i we Francji na przykład, czy w Hiszpanii, ale to jest tylko tutaj zasługa niemieckich mediów, że one są narodowe i że właściwie no, nie, nie, żaden Niemiec nie ma właściwie no, żadnej możliwości, żeby dotarły do niego jakieś informacje oprócz tych, które, które propaganda, które państwo po prostu im przekazuje. I to jest tylko tego zasługa, to widzimy, jak, taka, jak ta siła mediów jest, jest tutaj znacząca. No i właściwie no, niemieccy dziennikarze to są takie kundelki, które szczekają na każdego, na, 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 na kogo koła przemysłowe, czyli własność tych, tego przemysłu im wskażą. No i tutaj obszczekują właściwie wszystkich naokoło i powodując konflikty. To właśnie jest kolejny, kolejny punkt z tego. Niemcy są właściwie skonfliktowane z coraz większą ilością krajów. Dochodzą teraz konflikty właśnie z Włochami, z Hiszpanią, konfliktują się ze Stanami Zjednoczonymi. Właściwie już pozostaną no, praktycznie same na tym boju, na tym placu boju i właśnie tak naprawdę próbują konfliktować to się z Polską, z Grupą Wyszehradzką, co jest w ogóle już jakimś szalonym pomysłem, bo to my naprawdę jesteśmy największym odbiorcą niemieckich towarów i na, nasze gospodarki najbardziej ze sobą współgrają wbrew pozorom, i polska, i, i niemiecka. I nie wiadomo no, dlaczego, trudno to zrozumieć właśnie, dlaczego tak jest. A już w ogóle dziwi atak na Stany Zjednoczone, no, które, <laughs> które, które są największym odbiorcą niemieckich towarów. I trudno tu się doszukać jakiejś, jakiegoś zdrowego rozsądku, jakiejś logiki, to po prostu chyba jest słabość, słabość taka niemieckiego państwa, ale on jeszcze ma taki deep state i, i on, gdyby nie ten, gdyby nie on, to pewnie by wyglądałoby to dużo gorzej. Także mi się wydaje, ta osłona medialna powoduje, że jeszcze nie ma dużych napięć społecznych, które tak czy owak w jakiejś niedalekiej perspektywie czasu będą i tak jak powiedziałem o tym kryzysie, że on za trzy lata temu, że musi nastąpić i w takim wymiarze to, to tak samo nastąpi właśnie kryzys związany z tą właśnie dekompozycją społeczną, o której wspomniałem. I teraz Niemcy są już po prostu, ta gospodarka jest wypychana z kolejnych branż i to też będzie postępowało. Ten proces, nie, nie widać tam właśnie innowacyjności. Pomimo wszystkich wskaźników, takich jak na przykład wysoka produktywność, to ona będzie malała. Tak jak po prostu te wszystkie przewagi, o których wspomniałem, to te liczby pokazują te czternaście milionów ludzi w gospodarce, którzy, które nie pracują, to nawet przy najwyższej dochodowości gospodarki i, i, i przy jej najwyższej, to akurat ze mną jest tutaj siedzi trader, yy, nie wiem, coś przy najwyższej efektywności właśnie gospodarczej, szukałem słowa, to, to się tej luki zapełnić nie da. Długofalowo oczywiście się jej zapełnić nie da, także Niemcy powinny tutaj szukać partnerów, a nie wrogów, to co teraz aktualnie robią. No i jeszcze taka różnica, która w, bo w tamtym kryzysie te Niemcy jeszcze przewagi miały właśnie w branży motoryzacyjnej, ale też właśnie branży maszynowej, roboty, robotyki i tak dalej. Dzisiaj już one je tracą i to właśnie jest główna taka różnica, dlatego tak to też wygląda, że podczas takiego wielkiego kryzysu, jakim był kryzys właśnie dwa tysiące ósmego dwa tysiące dziewiątego roku, a było to tylko milion sto tysięcy osób w modusie Kurzarbeit, a teraz to siedem milionów trzysta tysięcy osób. No i końca nie widać, nie widać też końca tego kryzysu. Nie sądzę też, żeby sytuacja szybko poprawiła się u niemieckich partnerów gospodarczych, a to od tego zależy, czy Niemcy będą mieli bezrobocie, czy nie będą mieli bezrobocia. Następną taką rzeczą, która jest odmienna właśnie od, tych, od tego kryzysu roku dwa tysiące dziewiątego, to są na przykład ceny nieruchomości. W dwa tysiące dziewiątym roku ja wtedy bardzo intensywnie kupowałem nieruchomości w Niemczech. Wtedy ja kupowałem nieruchomości po dużo niższej cenie niż nawet oferowanej, niż ofertowej, bo po prostu ludzie sprzedawali, bo poczekają pół roku i nie mieli żadnej innej opcji. Nikt tego nie kupował. No ale wtedy stopy procentowe czy kredyty po prostu były udzielane na trzy i pół procent do czterech procent. Mówię o kredytach hipotecznych oczywiście. W tym momencie nieruchomości się trzymają bardzo wysoko. Nieruchomości, które ja wtedy kupowałem po tysiąc euro za metr, teraz są warte ponad trzy tysiące za metr kwadratowy i, i nie widać właśnie, żeby te ceny spadały. A co na przykład było w, po, podczas poprzedniego kryzysu. Ja teraz po prostu tego nie obserwuję, takich wahań na rynku, no ale właśnie teraz cały czas stopy procentowe są niskie. To będzie, no i te miliardy, które Niemcy wpompowały w ratowanie gospodarki, w ratunek tej gospodarki, no muszą spowodować pewnie jakiś czynnik inflacyjny. I teraz tutaj eksperci, nie mamy oczywiście jeszcze danych, bo to dopiero dane za ten rok będą w nowym roku oczywiście, ale, ale niemieckie, niemiecki cel inflacyjny jest na poziomie jeden przecinek dziewięć procent. Nawet ekonomiści szacują, że może być on przekroczony o dwa procent, no dwa punkty procentowe. To jest bardzo dużo. Polski, jeśli chodzi o Polskę, to cel inflacyjny jest to dwa i pół plus minus, znaczy plus jeden procent ewentualnie, czyli trzy i pół procent. U nas ekonomiści szacują, że może w najgorszym wypadku będzie on przekroczony o zero przecinek dziewięć punktu procentowego. Także tutaj widzimy właśnie tą dysproporcję, ale tu to jest oczywiście spekulacja, bo no, skąd ci eksperci mogą wiedzieć. My, my, ja też nie wiem, co będzie, żeby tutaj to sprawa była jasna.
Ja po prostu tylko pokazuję te dane, jakie są i porównuję te kryzysy i widzę, że one trudno bardzo je porównać, ale jeżeli można było porównać, to ten kryzys jest znacznie głębszy i ma, no oczywiście ma też znacznie inne, innego rodzaju przyczyny, ale też nie widać jego końca. Poprzedni kryzys było wiadomo, że Amerykanie wyjdą z tego problemu, no i gospodarka znowu wróci do normy. W tym momencie nie wiemy, co będzie. No i nie wygląda to dobrze, a dlatego, że Niemcy to jest jednak nasz największy partner, no i handlowy. Powinniśmy właśnie współpracować i bardzo mi jest osobiście też przykro, że, że no, no tutaj akurat jeśli chodzi o ataki takie medialne Niemiec na Polskę, no, no są, są, są tak podle prowadzone i, i tak nierzetelne jest to dziennikarstwo. No ale po prostu nie ma na to wpływu, mogę tylko tutaj recenzować, o tym opowiadać. No a jak widzimy, kryzys jest poważny i będzie dotyczył tak samo Niemców, jak i nas. My też będziemy przez niego dotknięci, jeżeli niemiecka gospodarka będzie miała problemy. Pozdrowienia i do następnego razu.